Cześć, ja jestem Anita i witam Was tutaj dzisiaj na moim kanale. Dzisiaj mamy vloga z metamorfozy mojego pokoju, dlatego że potrzebuję odświeżenia, zmiany, więcej miejsca, porządku i postanowiłam trochę pozmieniać tam co nieco, żeby mieć dużo więcej miejsca. Także jedziemy dzisiaj do Ikei, jak wrócimy, to pokażę Wam, w jakim stanie jest mój pokój, pokażę Wam po przemeblowaniu, jak to będzie wyglądać, bo to będą dosyć takie minimalistyczne zmiany, może tak, ale jednak mogą bardzo dużo zmienić w kwestii tego, żeby ten pokój był bardziej funkcjonalny i właśnie ku temu się będę tak przebijać, żeby ten pokój był dużo bardziej funkcjonalny, bo na chwilę obecną no jest dużo rzeczy, dużo mebli. Czego ty wyjesz? Powiedz ty mi, no chodź. Mój pies też. No patrz. Możesz być gwiazdą. Chcesz być gwiazdą? Co? Także dzisiaj zmiany i mamy vloga, słuchajcie. Jem sobie czereśnie, zaraz pójdę sobie zrobić kawę. Wiem, że to niezdrowo pić kawę z mlekiem po czereśniach, ale w sensie niezdrowo, no może być potem reakcja żołądkowa, nie? Jeżeli macie wrażenie, że mam przekrwione oczy, zmęczone oczy, to zatarłam sobie je najprawdopodobniej papryczką, czyli ja od 3 dni chodzę i robię tak i na zmianę z wkraplaniem sobie kropli do oczu, przemywanie ich okładami, takie tam, także jakbym wyglądała trochę inaczej niż zwykle, to to może być kwestia tego. No i tak, moi drodzy, idę sobie zrobić kawę, będę jadła pączka na śniadanie z malinami w środku. Odpisuję trochę na wasze komentarze na YouTubie i za godzinkę jedziemy do Ikei, a tymczasem pójdę podładować aparat. Słuchajcie, ja już dojechałam do portu i mój kierunek dzisiaj to tylko i wyłącznie Ikea, więc nie będę łazić po porcie i szukać szczęścia, tylko kieruję się prosto do Ikei, bo mam godzinę na zrobienie wszystkich zakupów, bo o 13 przyjeżdżają po mnie, więc muszę się do 13 wyrobić, co by blatu nowego tramwajem nie wozić, nie? Także ja idę, no i oczywiście idziecie ze mną.
Ja już, jak widzicie, jestem w domu po zakupach z Ikei i teraz co muszę zrobić, to pokazać wam, jak to teraz wygląda, chociaż trochę mi wstyd. I zebrać wszystkie rzeczy z mebli na łóżko. Specjalnie zostawiłam rozłożone, żeby móc te wszystkie rzeczy z mebli położyć sobie tutaj w jednym miejscu, dlatego że będziemy manewrować wszystkim poza łóżkiem i szafą. Także pokażę wam teraz, jak to wygląda, zanim zacznę wszystko ściągać. Tylko uprzedzam, jest burdel, bo już nie sprzątałam, bo jak będę robić przemeblowanie, to przy okazji zrobię generalne sprzątanie. Zaraz po prawej stronie od drzwi mam taki przeogromny regał, na którym jest wszystko, nawet jeszcze świeczka świąteczna, także tak. Tego regału się pozbywamy z tego pokoju, bo po prostu on mi ciąży i to jest zbiorowisko niepotrzebnych mi pudełek zupełnie. Dalej mamy worek na śmieci, pudełko z rzeczami na sprzedaż, tutaj mamy moją ukochaną komodę, tutaj są już rzeczy, które są sprzedane do wysyłki, tutaj mamy rzeczy do testowania, jakieś tam, wiecie, kosmetyki. Ogólnie jeśli chodzi o to, to jak będzie wyglądać moja toaletka, organizacja w środku, moje kosmetyki, moja kolekcja i cała taka sprawa będzie w osobnym filmie. Dalej no mamy szafę, moje łóżko. No i tutaj dzieje się po prostu wszystko, dosłownie, dosłownie wszystko. Nie podoba mi się to, jak to wygląda. To jest w ogóle dramat, dlatego pozwólcie, że już nie będę wam tutaj pokazywać <laughs> dalej, jak to wygląda, ale taki sneak peek wystarczy. Ja idę sobie zrobić mrożonej kawy, poczekam, aż mama wróci ze sklepu, no i zabieram się za sprzątanie. Słuchajcie, szybka akcja, reakcja, bo okazało się, że nie mam wsporników w domu, a będziemy wieszać półki, więc biegnę teraz szybko do Manu kupić właśnie wsporniki i parę innych jeszcze pierdół i będziemy dalej wykonywać naszą robotę, jak wrócę, no bo muszę iść to kupić, żeby móc w ogóle coś zacząć. Tak to wygląda teraz. Tam są rzeczy do poukładania. No i mamy półki. Także słuchajcie, ja zabieram się za układanie tego wszystkiego, bo to stamtąd musi trafić na półki, te dwie, i reszta musi zostać pochowana po szafkach i muszę zrobić jeszcze porządek w papierach. Także ja się zabieram, bo tutaj jeszcze musi przyjść wieszak, pudełko, wiecie, takie rzeczy, także ja się zabieram za ogarnianie tego.
Słuchajcie, tutaj leżą jeszcze kosmetyki, które muszę posegregować i posprzątać, ale już dzisiaj nie mam na to siły. Zresztą to będzie tematyka na osobny film, także na spokojnie będzie organizacja kosmetyków, bo ja to muszę przeorganizować, przejrzeć, wyrzucić to, czego już nie używam, no bo jednak mimo tego, że ostatnie sprzątanie szafy było 3 miesiące temu, to uważam, że nazbierało mi się tego na tyle tego dużo, żeby zrobić porządki kolejny raz. Słuchajcie, tutaj wiszą rzeczy na sprzedaż i też będą wisiały, akurat teraz wiszą rzeczy na sprzedaż, ale tutaj ogólnie na tym wieszaku będę sobie przygotowywać rzeczy do filmów, na przykład hole zakupowe, hole lumpeksowe, filmy z outfitami. Bardzo chciałam taki wieszak i uważam, że to też będzie fajne tło do jakiegoś odcinka, żeby powiesić sobie takie, wiecie, najfajniejsze ubrania i zrobić na przykład w ten sposób, żeby one, wiecie, tak bokiem wisiały. I uważam, że to będzie genialnie wyglądać na przykład właśnie jako tło też do live'ów, żeby to sobie było. Jeszcze się tak zastanawiam, bo tutaj leży w ogóle też pudełko z rzeczami na sprzedaż, czy nie przynieść tego na tą ścianę, a sprzętu na tą. I tutaj bym postawiła sobie jeszcze tło i miałabym wszystko w jednym: garderobę, pokój makijażowy, no i studio. Jak widzicie, mam pokój dosyć mały i muszę tutaj kombinować jak koń pod górę, żeby też było miejsce. Dalej mam oczywiście moją komodę, która już tu była w zeszłym roku. Tu leżą rzeczy, które są, wiecie, moich koleżanek, które muszę oddać. Tutaj mam dwa pudełka, które sobie zostawiłam, na przykład, żeby wysłać wam jakieś rozdanie czy coś takiego. A uważam, że są na tyle ładne, że przyjemnie będzie w nim coś dostać. No moje łóżko standardowo i powiem wam szczerze, że coraz dłużej zastanawiam się nad antresolą. O tak, mój lep na muchy niestety. Witamy w centrum miasta. No i co? Tutaj moja szafa, nie zaglądamy tam, bo tam też jest jeszcze do posprzątania. Tutaj jakby nic się za dużo nie zmieniło. Trochę rzeczy zdjęłam, ale wiem, że to nadal jest miejsce takie, wiecie, dosyć przeładowane, ale to jest mój styl, ja tak lubię. Czuję wtedy, że pokój jest taki, wiecie, mój w cudzysłowiu i ja lubię tego typu półeczki, także no musi to tak stać. No i największą rewolucją stało się biurko. Słuchajcie, zamieniłam z wielkiej kolumbryny na maluteńkie biureczko i uważam, że wygląda to teraz dużo lepiej. Nie będę już potrzebować tak wielkiego biurka i sprawa jest jeszcze taka, że jeżeli będę w przyszłości przyjmować na przykład klientkę, to rozkładam się tutaj, stawiam sobie lampę, tak jak teraz na to patrzymy, stawiam tutaj krzesełko, mam nad czym pracować, mam dobre światło, mam tutaj okno, więc jakby wiecie, staram się też ten pokój organizować na tyle, żeby w razie W był Bardzo uniwersalny w pracy. No i tutaj jakby też jest część dalsza toaletki, nie będziemy tam zaglądać. Tutaj mam rzeczy, które są pierwszej potrzeby, czyli pielęgnacja, którą chcę zużyć, produkty do pisania w bullet journalu, dlatego że ja go prowadzę i kocham to robić i nie zamierzam zmieniać tego. Tutaj <laughs> mamy Gimpera na ekranie. No i tutaj leżą takie rzeczy, tu na przykład mam jeszcze do posortowania po szufladach, takie pierdoły, które znalazłam. Tu mam folię do pakowania waszych rzeczy. Tutaj moje szufladki z Iska, słuchajcie. I te szufladki były mega tanie, także tutaj mam, wiecie, kolczyki, jakieś miniaturki perfum. Tutaj mam moje perfumy, pędzle, których używam standardowo na co dzień. No i coś, z czego jestem <laughs> najbardziej dumna, czyli moja półeczka z książkami. Powiem wam szczerze, bardzo mi się coś takiego marzyło i bardzo mi się podoba, jak to wygląda. Wiem, że to dla poniektórych będzie za bardzo przeładowane, że wiecie, stoją tam takie typowe zakurzacze, ale tak jak cały czas wam powtarzam, to jest mój styl i ja się w takim pokoju czuję najlepiej. Ktoś się tutaj do mnie dobija, słuchajcie. No i tak, moi drodzy, cały dzień sprzątania, wycieczka do Ikei, wycieczka do manufaktury, tylko po to, żeby mój pokój wyglądał tak, jak wygląda. Wiem, że nie każdemu może się podobać. Wiem, że są różne style. Boże, moje oczy już teraz wyglądają strasznie, nie przyglądajcie się, może ja się tak nie będę wam pokazywać, bo naprawdę coś złego się tutaj dzieje i chyba czeka mnie wizyta u okulisty w trybie natychmiastowym w poniedziałek. Co chciałam powiedzieć? A, że to jest mój pokój, moja przestrzeń, słuchajcie, ja się tutaj czuję dobrze i uważam, że teraz jak to wygląda jest super. Wiem, że w zeszłym roku jak nagrywałam wam ten film, to też uważałam, że jest super, ale teraz naprawdę mi się to podoba. Uważam, że zminimalizowałam to burdello, które było na wierzchu mimo wszystko i że teraz to jakoś wygląda. No i tak, moi drodzy, to było na tyle w tym odcinku. Dajcie mi znać, czy taki odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Ja lecę montować dla was tego vloga, a my widzimy się już w kolejnym filmie. Także do zobaczenia i cześć!